Dlaczego nie robię na cudzym materiale, na powierzonym, tylko zawsze na swoim? Oto powód. To jest powód. Ostatnio pod moim nagraniem, gdzie pokazałem obróbkę szpalet, no to pojawiły się komentarze, że a połowę wiaderka do wyrzucenia, szkoda, że za to klient musi płacić i takie inne śmieci. Natomiast ja nigdy nie ukrywałem, zawsze to mówiłem, że ja mam dosyć sporo odrzutu. To jest około 300 metrów kwadratowych. Więcej niż 300, ale tam z groszami 300 metrów kwadratowych. Tu będzie około 20, maksymalnie 20 worków. 20 razy 25, 500 zł, poszło się jebać. I ogólnie ktoś może powiedzieć, że strasznie dużo. No tak, no jeśli ktoś by robił 15 metrów dziennie, no to rzeczywiście taki odpad no może boleć. Tylko że ja robię dziennie po 100 metrów, jeśli robię sam, tak? Z pomocnikiem. 100 metrów, 300 metrów, 3 dni, no to sobie policzcie. I dlatego zawsze wchodzę na usługę ze swoim materiałem, żeby nikt mi nie powiedział, że wyrzucam materiał klienta, że nie dbam o materiał klienta, bo nie dbam o swój materiał, a dbam o swój kręgosłup. Bo jeśli ktoś haracze ściany na twardo, to rzeczywiście będzie mniej odpadu, ale wszystko zostaje na kręgosłupie. Tak więc wolę poświęcić te 500 zł, a wrócić do domu zadowolony, uśmiechnięty i niewycieńczony. Pozdrawiam serdecznie.